Witam w 12. odcinku BedkaSzczecinek Show. Na początek chciałem Wam wszystkim podziękować, bo okazało się, że w ostatnim czasie jest już ponad 200 osób obserwujących mój kanał. Jest to fantastyczny wynik. Jak dołożymy oglądalności ostatniego filmu i filmów poprzednich, to po prostu bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję, że oglądacie i słuchacie o tym, co ja mam do powiedzenia na temat naszego miasta. A o czym w dzisiejszym odcinku? Czy mamy jeszcze układ w mieście i czy pan Douglas z panem Rakiem to jeszcze rządzą wspólnie? I temat numer 2, Aquatour Szczecinek. Kolejny Bedka Show już nagrany, bo zawsze nagrywam w weekend poprzedzający czwartkową emisję, ale muszę Wam coś dograć, bo w poniedziałek dostałem pismo znanej szczecineckiej kancelarii, która w imieniu pani Joanny Hardy-Douglas zarzuca mi, że naruszyłem dobra pani Joanny i wykorzystałem bezprawnie jej wizerunek. Chciałbym nadmienić, że pani Joanna w mojej ocenie jest piękną kobietą, do tego fantastycznie tańczy i nawet w tym filmie powiedziałem, że chciałbym ją widzieć na fotelu dyrektora Sapiku. Co z tego jest naruszeniem dóbr osobistych? Nie mam bladego pojęcia. A co do filmiku, to filmik mam zgrany z ogólnie dostępnego portalu. Na koniec tego filmiku nawet wchodzą reklamy i to też mam nagrane, więc nie wyobrażam sobie, że upubliczniłem coś, co było tajne. Po ostatniej sesji, którą Wam opisałem na swoim kanale, gdzie emocjami obdarzyć można by było całą poprzednią kadencję Rady Miasta, mieliśmy sesję w tym tygodniu o wiele bardziej spokojną. Ale to nie jest tak, że nastąpiła sielanka. Od samego początku sesji nastąpiło zwarcie buldogów pod dywanem, już nie ostentacyjne, już nie takie ostre, ale cały czas skuteczne i efektywne. Ja zacznę od końca, czyli od ataku pani Duć dotyczącego poprzedniej ekipy.
Zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez strony, które zawarły umowę dotyczącą używania podczas oficjalnych wyjazdów szkoleniowych i konferencji karty z rachunku bankowego należącego do Szczecineckiej Lokalnej Organizacji Turystycznej.
Zastanawiacie się, o co chodzi? Okazuje się, że kart szlotu używały ważne osoby w naszym mieście, będące w poprzedniej kadencji i płaciły nimi w różnych dziwnych miejscach za specyficzne i takie, powiedzmy sobie, mocno nieszablonowe rozrywki. Bo jak władza się zmieniła, to okazało się, że sprawa wypłynęła i właśnie zaczęła ją badać prokuratura. Ja bardzo liczę, że ci, którzy to robili i ten, kto na to pozwalał, to będą z tego wyciągnięte konsekwencje.
To, że pan burmistrz, planując inwestycje, wie, że inwestycja to nie tylko samo jej wybudowanie, ale to również inne koszty, to powiedział nam właśnie w jednym z programów.
Wszystkie budynki, wie pan, generują konkretne koszty. Trzeba płacić za prąd, za ciepło, podatki i tak dalej.
Dokładnie o to samo zapytał się na sesji Rady Miasta pan Marek Ogrodziński przy planowanej inwestycji w zmianie planów dotyczącej Filharmonii, przepraszam, sali koncertowej, ale w mniemaniu pana burmistrza to pewnie Filharmonii.
Panie burmistrzu, ja rozumiem, że na chwilę obecną państwo nie macie jeszcze sprecyzowanych mniej więcej wartości, jakie poniesie miasto w momencie, kiedy jak gdyby zgodzimy się na działania w tym kierunku, bo
Pytanie się o to, czy nasze miasto stać na taką inwestycję, to jest zdaniem pana Jaczewskiego rzucanie kłód pod nogi, bo my
To już dzisiaj powinniśmy wokół tego mieć pozytywną aurę.
po tej sesji widać, że aury do tych delikatnie mówiąc lekko szalonych propozycji pana burmistrza to nie będzie. No, chyba że tą aurę zacznie tworzyć pani Joanna Pawłowicz, która w takich słowach
Odpowiedzieć na takie pytanie, czy taka inwestycja jest nam potrzebna.
rozpoczęła swoją wypowiedź. Gdyby to było powiedzmy 8-10 lat temu, kiedy ja jeszcze razem z panią Joanną tworzyłem opozycję w Radzie Miasta, to usłyszelibyśmy, jakie to olbrzymie koszty, czy to nie jest przerost formy nad treścią. Ale jak wiemy, teraz pani Joanna głosuje z panem burmistrzem prawie w każdej sprawie i tutaj po prostu zabłysnęła fantastyczną wypowiedzią.
Pierwszy krok został już zrobiony, bo pierwszym krokiem jest przede wszystkim pomysł.
Łubu dubu, łubu dubu.
Po, powiedzmy sobie, burzliwej dyskusji, w której emocji było jak na rybach, głosowanie przebiegło w określony i nie bardzo mnie zaskakujący sposób.
Za uchwałą głosowało 15 radnych za, przeciw nie było i wstrzymało się 5 osób.
O tym, że bycie w opozycji nie jest prostą sztuką, to widzimy teraz na przykładzie tego, co się działo właśnie w tym głosowaniu. Brak czujności pana Stypy, który moim zdaniem powinien wstrzymać się od głosu, a nie popierać nawet rozpoczęcia tak kosztownej inwestycji. Do tego wszystkiego podzielenie się przez radnych Platformy na dwie połowy. Widać, że w czymś się nie dogadali, bo do momentu, kiedy przyjęlibyśmy, że to tylko zagłosowała grupa nauczycieli, To można zakładać, że oni wcześniej czy później opuszczą grupę radnych Platformy i przejdą do Douglasa, ale w momencie, kiedy widzimy, że głosowaniem podzieliła się również rodzina Ogrodzińskich, pan Ogrodziński jako naczelny opozycjonista wstrzymał się od głosu, a jego małżonka, chyba naczelny domowy meloman, zagłosowała za tą filharmonią, to wtedy widzimy, że bycie opozycjonistą to nie jest prosta sztuka. Do końca sesji powiedzmy sobie, że prawie nic się nie wydarzyło. Prawie. Bo do tej pory nasi radni to byli ludźmi bardzo milczącymi. Wiemy, że wielu z tych radnych poza słowem ślubuje nie wypowiedziało się ani razu albo wypowiadało się dosłownie bardzo, bardzo rzadko. Ale co to znaczy, że jesteśmy w opozycji i w najbliższym czasie szykowany jest nowy szczecinecki budżet. Radni platformerskiej już dzisiaj opozycji zaczęli proponować swoje pomysły. Nie dało się tego słuchać, więc zapodam Wam tylko jedną 7-minutową sekwencję. W pełnym skrócie, jak jeden z radnych mówił, co tu trzeba zrealizować w naszym mieście. To jest jeden z tych radnych, którzy poza mówieniem o tym, co się działo na ich komisji, to raczej przez ostatnie kilka kadencji nie wypowiadał się więcej niż chyba tym razem na tej sesji. Basen szczecinecki to nigdy nie była dochodowa inwestycja. Spółka Aquator, która nim zarządza, dodatkowo kortami, to zawsze generowała straty. Przez pewien czas rządziła tam pani Bracka i ona jeszcze z dyrektorem technicznym i z pracownikami starała się to jakoś prowadzić. Teraz przyszła nowa władza, więc nowa zmiana i okazało się, że w momencie wyboru nowego prezesa to na radę nadzorczą padł pomór.
Oni się wyłączyli, mało tego, oni nie są w Radzie Nadzorczej, tak? Przeszli do innych spółek.
Panowie ci nie stracili swoich synekur, oni tylko przesunęli się do rad nadzorczych w innych spółkach, jeden w ZGM, drugi w PGK-u i mają się tam dobrze.
Powtarza pan właśnie pewne mity, bo gdyby pan to sprawdził, to by pan tego nie powiedział, proszę pana. Każdy człowiek ma prawo wystartować w konkursie.
Natomiast obalając pana burmistrza mity, jeżeli gdzieś na jakąś spółkę kandyduje ktoś, kto jest na listach, czyli był na listach Douglasa do miasta czy powiatu, To możemy być pewni, że on taki konkurs wygrał, bo tak jak mówił nam pan burmistrz, pan Jagoszewski wygrał w Akwaturze, inny pan, który kandydował z jego list, wygrał w Osirze. Już kierownikiem jest pan Żydałowicz, jeden z braci, który też startował do Rady Miasta, to właśnie jest kierownikiem technicznym w basenie, a pewnie jak tak dalej pójdzie, to za chwilę kandydat, który startował z ostatniego miejsca do Rady Miasta w jednym z szczecineckich okręgów, zostanie prezesem PWiK, a jego zastępcą zostanie inny kandydat Komitetu Douglasa z pierwszego miejsca do powiatu, pan Żdałowicz, i o tym też Wam mówiłem. Więc mówienie o tym, jakie to są fantastyczne przetargi, to mamy właśnie na tym przykładzie. Ale wróćmy do tego Akwaturu. Okazało się, że tam w komisji, no to jak na trzyosobową radę nadzorczą zniknęły dwie osoby, to została jedna. I jakież było moje zdziwienie, jak sprawdziłem, kto tam wtedy mógł być w tej radzie nadzorczej. A wyobraźcie sobie, pani Emilia Mazur, nasz fachowiec od wszystkiego. Znaczyć się na tym, jak wybrać następnego prezesa Akwaturu, też się zna. Gratuluję. Bardzo żałuję, że nie poznałem tej pani, bo takiego fachowca to dawno na świecie nie było. No i teraz wracając do sprawy, ta komisja wybrała tego pana Jagoszewskiego, no ale tam zabłysnęła inna gwiazda, pani Tumel, o której bardzo dużo mówił pan Douglas. No i co teraz wymyślono? Za małe straty ma ten Akwatur. Trzeba teraz włożyć kolejną osobę, więc na jakiegoś dyrektora od spraw marketingu zostanie w tym Akwaturze zatrudniona pani Tumel. Co najmniej takie chodzą plotki w Akwaturze. No i okazuje się, że strat może być jeszcze więcej. Ale tu jest pewien optymizm, bo jeżeli możemy wierzyć w słowa pana Douglasa, to ta pani jest takim fantastycznym fachowcem od marketingu, że pewnie dowiemy się, że w przyszłym budżecie to już nie będą straty naszego basenu, tylko będziemy liczyć same zyski, a jak straty to tak naprawdę niewielkie. A na koniec taki żarcik. Dzisiaj tańczącej Joanny niestety nie będzie. Jak ktoś chce ją obejrzeć, to trzeba obejrzeć poprzedni film.